Mimo tych niesprzyjających warunków pogodowych przyszły tłumy, bo akurat w ten czwartek, 26 stycznia 2010 roku wieczorem poza mrozem rozpętała się śnieżyca.
Ogromny stres. <laughs> Pamiętam ogromny stres, ogromne emocje. Pamiętam też, że w jak szalonym tempie ta wystawa powstawała, jakby ten ostatni moment.
Ta sala Domu Spotkań z Historią była wypełniona po brzegi. W szatni nie zmieściły się wszystkie ubrania, były sterty palt, futer po prostu <laughs> prawie pod sufit.
No, podkreślano przede wszystkim, że jest to wystawa jedna z najnowocześniejszych w owym okresie czasu, jako że zostały wykorzystane nowe nośniki, mianowicie były ekrany telewizyjne i mieliśmy okazję pokazania wywiadów z tymi rodzinami.
Ale zanim powstała wystawa, która dała wszystkiemu początek, no to ta historia zaczyna się właściwie w roku 2007. Krzysztof Wittels do mnie zadzwonił, że ma taki pomysł, żeby pokazać przemysłowców pochodzenia niemieckiego w Warszawie i tak pomyślał, czy nasza fundacja nie mogłaby tu pomóc.
Oczywiście była taka faza wstępna, która trwała około 2 lat, kiedy zbieraliśmy po prostu dane, żeby zobaczyć w ogóle, na ile to jest temat, na ile są jakby źródła. Kontaktowaliśmy się z różnymi rodzinami, czy chciałyby się w to jakoś zaangażować.
Ja przyznam się, że niezależnie od niego też myślałem o czymś takim, ponieważ taka moja refleksja po wizycie w Muzeum Powstania Warszawskiego, że niedobrze by było, gdyby takie hasło Niemcy w Warszawie kojarzyło się tylko i wyłącznie z tym najbardziej dramatycznym i tragicznym okresem w dziejach miasta, że to jednak tak nie było.
Po stronie polskiej po 1945 roku była daleko idąca niechęć do ludzi pochodzenia niemieckiego, którzy nawet nie splamili się współpracą, nie podpisali ani Reichslisty, ani Volkslisty, a jednak byli postrzegani generalnie rzecz biorąc przez społeczeństwo polskie źle. Tak nie było w dwudziestoleciu międzywojennym. Wprost przeciwnie, było powszechnie wiadomo, że te rodziny cudzoziemskiego pochodzenia są jednak nośnikami często bardzo wysokiej kultury. To są ludzie dobrze wykształceni, dobrze przygotowani, poza tym znający Europę.
Znalazłem taki fragment wspomnień pani Niklewiczowej, akurat właśnie o tych cudzoziemcach pochodzenia niemieckiego, którzy trafiali do Królestwa Polskiego. Ona tam takie zdanie, że to byli tacy Polacy z wyboru, często bardziej patriotyczni i o większym poczuciu obywatelstwa niż wielu ich polskich odpowiedników. No i pomyślałem sobie, to dobry tytuł, bo to właściwie oddaje istotę rzeczy, co my tu chcemy pokazać, żeśmy właśnie dlatego wybrali tę grupę, bo to, że ktoś przyjeżdżał, tak jak ten Simons od pasażu Simonsa, że on sobie przyjechał, wybudował ten pasaż, wynajął, więc zrobił to, co w kontrakcie od niego oczekiwano, no i sobie wyjechał, no to to jest zawsze, prawda? Natomiast ciekawiej jest pokazać tych, którzy tu przyjechali, nawet myśląc, że to będzie jakaś przygoda z Warszawą, taka kontraktowa w ich życiu na 2-3 lata, po czym zostawali już do końca swych dni i zapuszczali tu korzenie i już ich rodzina tutaj zostawała. Nie byłoby tego projektu, gdyby nie to, że przekonałem do niego pana Albrechta Lempa, który był wówczas dyrektorem i członkiem zarządu fundacji, no i że jeszcze trzeba było przekonać zarząd mojej fundacji, zwłaszcza stronę niemiecką, że to nie jest jakiś groźny projekt, że z tego nic tam złego nie wyniknie. No i ja im zaprezentowałem właśnie te nasze materiały, że to nie jest rzecz, że jest to wręcz przeciwnie, bardzo ciekawy fragment polsko-niemieckiej i warszawskiej historii.
Przedstawiliśmy w efekcie bodajże 26 rodzin, które musiały być pod każdym względem czyste, kryształowe. W związku z tym no, nie mogły się tam splamić jakąś współpracą na jakimkolwiek odcinku historii już Rzeczypospolitej.
Chciałem, żeby to już przystąpić do tych prac tutaj w Domu Spotkań z Historią listopad, grudzień 2009 roku, no ale to się wszystko jakoś przez ten grudzień świąteczny przeciągnęło się gdzieś do 8-10 stycznia.
Chyba było tak, że w przeddzień wystawy okazało się, że wystawa, która przyjechała gotowa do naklejania, nie nadaje się i musi być po prostu powtórzona.
Przesyłka z tymi poprawionymi wydrukami miała dojechać już w dzień wernisażu 26 stycznia. No i myśmy się wszyscy obawiali, czy to nie będą jakieś opóźnienia przez zaspy, przez właśnie warunki pogodowe, czy ten pociąg na czas do Warszawy dojedzie.
I pamiętam moment klejenia tej wystawy, nie chcę skłamać, ale wydaje mi się, że to było tego samego dnia, że tutaj odbywało się już otwarcie, a tam jeszcze były przyklejane podpisy <laughs> pod zdjęcia.
No a sam wernisaż był dla nas wszystkich bardzo przyjemnym zaskoczeniem, ponieważ przyszły tłumy.
Cała tutaj przestrzeń holu Domu Spotkań z Historią była wypełniona po prostu tłumem ludzi w jakichś kożuchach, paltach, kurtkach, bo to był rzeczywiście bardzo jakiś taki naprawdę kilkunastostopniowy mróz i jednocześnie jeszcze jakaś zamieć śnieżna, więc w ogóle byliśmy zaskoczeni, że tyle osób przyszło. Potem jakoś tak ad hoc została na przykład zrobiona wspólna fotografia, na której się spotkali potomkowie tych właśnie rodzin, które kiedyś tam wybrały Warszawę i z całą, że tak powiem, konsekwencją tutaj zostały.
To naprawdę było wydarzenie również od strony estetycznej. Materiał był wdzięczny, ale pan Przemysław Klonowski jeszcze ubrał to w takie różne triki natury estetycznej, że efekt był naprawdę ujmujący i bardzo piękny. Więc to była pod każdym względem udana wystawa.
No i przede wszystkim spotkała się z dużym zainteresowaniem samych Niemców. To najlepszy dowód, że pojechała do Berlina i w Berlinie Zachodnim, w Ratuszu Czerwonym była pokazywana.
Wystawa pojechała w 2012 roku do Drezna, gdzie była pokazywana w bardzo też dobrym miejscu, bo w Muzeum Kraszewskiego, więc była jeszcze i w paru miejscach w Warszawie pokazywana, między innymi w Liceum Reja, a ostatnio jeszcze w maju 2019 roku w kolonii Wawelberga na Woli. Co się jeszcze wydarzyło w projekcie? Otóż w 2012 roku postanowiliśmy zrobić do tego porządną publikację i powstał album Polacy z wyboru rodziny pochodzenia niemieckiego w Warszawie w XIX i XX wieku. Bogato ilustrowany, oczywiście też dwujęzyczny. W prezentacji wziął udział pan ambasador Niemiec, pan von Fritsch. To był taki miły akcent. No i jest ten album, uważam, wyjątkowy też jako od strony poligraficznej i tam po raz pierwszy złożyliśmy w postaci alonży, czyli takich rozkładowych stron, dwie panoramy Warszawy, które nigdy w ten sposób nie były pokazywane. Co jeszcze zrobiliśmy? Ponieważ no, siłą rzeczy mieliśmy dużo sygnałów, że coś trzeba uzupełnić, rodziny się zwracały, a to jeszcze ktoś coś odnalazł ciekawego o swojej rodzinie. No ale wiadomo, że wystawa i książka to są ograniczenia miejsca, że nie da się zadowolić wszystkich, że trzeba było dokonać pewnej selekcji. Dlatego wpadliśmy na pomysł, żeby zrobić stronę internetową tego projektu po polsku i po niemiecku z taką interaktywną możliwością uzupełniania właśnie biogramów, historii rodzin oraz jeszcze jesteśmy obecni na Facebooku.
Po drodze jeszcze powstał materiał edukacyjny dla szkół, do projektów edukacyjnych.
Te wątki, które nam się pojawiały w tych biografiach, w tych rodzinach, staraliśmy się w jakiś sposób przekuć w jakieś wartości, które byśmy tym dzieciakom pokazali, zademonstrowali. Mieliśmy tam architektów, więc rozmawialiśmy w ogóle o kwestii miejskiego krajobrazu. Mieliśmy oczywiście też trudne tematy z postaw w momencie zagrożenia, jak chociażby II wojna światowa, ale mieliśmy na przykład, nie wiem, wątek tradycji też właśnie miejskich, tradycji ludowych, chociażby w kontekście tego, co zrobił Oskar Kolberg.
Odwiedziny w szkołach i odwrotnie szkoły, prawda, odwiedzały tutaj tę wystawę i nawet powstało kilka konkursów. W ramach tych konkursów z kolei filmy o tych rodzinach robione już całkowicie przez młodzież.
Nie ma co ukrywać, że bez pomocy finansowej Fundacji Współpracy Polsko-Niemieckiej tego projektu by nie było. A także ogromną pomoc również materialną, a przede wszystkim kadrową i miejsce zaoferował Dom Spotkań z Historią.
Wydaje mi się, że też zachęciliśmy tą naszą wystawą rodziny do tego, żeby nie wstydzić się tej historii, ale wprost przeciwnie, żeby ją usystematyzować, a nawet opublikować, bo też mamy przykłady kilku książek, które już powstały po uruchomieniu wystawy. Zaistniało w obiegu, w takim społecznym obiegu pojęcie Polaków z wyboru.
Po raz pierwszy kompleksowo na wystawie został przedstawiony wkład społeczności pochodzenia niemieckiego w rozwój przemysłu, nauki, kultury i życia społecznego Warszawy. I myślę, że dzięki naszej wystawie warszawiacy mogli przekonać się, że wydarzenia II wojny światowej to jednak epizod w kilkusetletniej pokojowej koegzystencji Polaków i Niemców w Warszawie, że osoby o niemiecko brzmiących nazwiskach to nie są obcy i wrogowie, a wręcz przeciwnie. Więc to moja obawa była, że na początku czy my właśnie znajdziemy takie rodziny i na tyle, żeby to był materiał do pokazania. Bo żeby ta wystawa miała sama w swojej opowieści, była przekonywująca, no to musiał być ten element autentyzmu, że wezmą w niej udział autentyczne te rodziny, które mogą wykazać, że pochodzą od tych tam Wedlów, Schilów i że one tu są, no i że też dają swoje, czy Szlenkierów, i że dają swoje materiały. I tak się na szczęście stało, no bo to na tym polega siła oddziaływania, że to jest autentyzm, prawda? Że to nie jest wymyślone pod jakąś tam tezę, Tylko że to się wydarzyło, że oni tu przyjechali, zasymilowali się i są wśród nas. I są. I dzisiaj też mamy to zjawisko, że przybywają tutaj między innymi Niemcy i Niemki i wielu z nich zostaje w Warszawie już na stałe, więc historia zatoczyła koło. No, ale trzeba było pokazać, jakie były początki tego procesu.
Wszystko to, co kiedyś było, czasem powraca, ale już pod inną nazwą, pod innym nazwiskiem bohaterów, którzy czynią to samo, co ci przed nimi. Przeszłość nie wraca jak żywe zjawisko, w swojej postaci jednak nie umiera. Zmienia miejsce, czas, nazwisko i świeże kształty na siebie przybiera.